Julia Pogrebińska, film Jana Kidawy-Błońskiego W ukryciu. Pani pytała, dlaczego wybrałam tą rolę, dlaczego ją przyjęłam. Jak ja się spotkałam z rolą Ester, to nie miałam żadnych dylematów. Po pierwsze, byłam na trzecim roku szkoły teatralnej. Wiedziałam, że to jest pierwsza możliwość, żeby zagrać w dużym filmie ze wspaniałym reżyserem. Ale tak naprawdę moje odczucia co do Ester i tego, że ta rola mogłaby być moja, były wtedy, kiedy dostałam pierwszy skrypt, kiedy przyszłam na pierwsze zdjęcia, kiedy przeczytałam Ester i poczułam, że mogłabym nią być. Ja uważam, że każda rola czeka na swego aktora i cieszę się, że mi się to przydarzyło, że mi się przydarzyła Ester. Tyle.